Jak często w książkach, filmach, grach spotykamy historię bohatera, który niespodziewanie musi opuścić dom i wyruszyć na niebezpieczną wyprawę, na którą najczęściej wcale nie ma ochoty. Na tejże wyprawie napotyka wiele niebezpieczeństw, rozwija się i zmienia, by w końcu dokonać wielkiego czynu. Zostaje bohaterem i wraca do domu. Otóż spotykamy ją częściej niż by się wydawało, nawet jeśli jest to tak sprytnie zawoalowana i skutecznie zrealizowana struktura, że nie zdajemy sobie z niej sprawy. I teraz, co prawda nie będzie trudno, ale będą trudne wielosylabowe słowa, takie jak parostatek. No może nie akurat parostatek, ale wiecie, co mam na myśli. Tak, to jest moment, żebyście teraz w komentarzach oskarżali mnie o to, że traktuję was jak dzieci. Wracając do tematu. <laughs> Takie historie, które wszyscy kochamy, opierają się na szkielecie fabularnym zwanym monomitem lub też podróżą czy wyprawą bohatera. Po angielsku, bo oczywiście materiałów angielskich znajdziemy najwięcej, będzie to Hero's Journey. Szkielet ten możemy odnaleźć już w starożytnych mitach, ale używa się go oczywiście i dzisiaj. W filmach hollywoodzkich, książkach fantasy, w grach. W polskich artykułach można spotkać obie nazwy, choć ja osobiście wolę słowo podróż. Słowo wyprawa, mimo że pojawia się w tłumaczeniu bohatera o tysiącu twarzy Andrzeja Jankowskiego, to za bardzo kojarzy się dla mnie z taką prawdziwą, fizyczną wyprawą. A schemat, o którym mówimy, można też stosować w filmach i książkach, które z drałowaniem przez świat fantasy nie mają absolutnie nic wspólnego. Tak a propos, to oglądaliście już mój odcinek o tym, dlaczego hobbici maszerują. Jeśli nie, to koniecznie sobie obejrzyjcie, serdecznie zapraszam. Zanim przejdziemy dalej, chciałabym serdecznie podziękować moim pierwszym patronom, czyli Kubie i Klusce, których strasznie serdecznie pozdrawiam. Otóż oni właśnie kupili mi całe mnóstwo kawy, za co serdecznie dziękuję i oczywiście to wam właśnie dedykuję dzisiejszy odcinek. Natomiast jeśli wy, drodzy widzowie, również chcecie, <laughs> żebym wspomniała was w filmie z podziękowaniami i przede wszystkim jeśli chcecie wesprzeć ten kanał i powstawanie kolejnych filmów, no to link do tego tam miejsca, gdzie możecie to uczynić, znajdziecie w opisie filmu. Podróż natomiast może oznaczać podróż duchową, zmianę wewnątrz bohatera. Podróż bohatera możemy odnaleźć m.in. w Gwiezdnych Wojnach, Matrixie, Władcy Pierścieni, Królu Lwie, albo jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, na przykład w Eragonie. Skąd się wzięła podróż bohatera? Skąd się ten schemat wziął, trudno powiedzieć. Natomiast łatwo powiedzieć, kto go pierwszy zaobserwował. Joseph Campbell to amerykański antropolog, religioznawca i pisarz, znany przede wszystkim ze swoich badań nad mitami. Campbell stworzył teorię, że wszystkie mity mają taką samą strukturę, niezależnie od tego, w jakiej części świata i kiedy powstały. I to moim zdaniem jest totalnie abstrakcyjne. Tę strukturę nazywa monomitem albo wyprawą bohatera. Swoją teorię opisał w książce Bohater o tysiącu twarzy. I zanim powiecie, że to za dużo teorii, to między innymi dzięki teoretycznemu przygotowaniu autorów mamy przecież dobre książki, filmy i seriale. <clears throat> Nie serial o Wiedźminie.
Pod koniec lat 90. hollywoodzki scenarzysta, pisarz i producent Christopher Vogler, współtwórca m.in. Króla Lwa, na podstawie pracy Campbella opracował siedmiostronnicowe memo pod tytułem A Practical Guide to the Heroes with a Thousand Faces, czyli praktyczny poradnik do bohatera o tysiącu twarzy. Memo miało pomóc hollywoodzkim pisarzom wykorzystywać wyprawę bohatera do tworzenia lepszych filmów. 7 stron zostało później rozwinięte w podręcznik pod tytułem Podróż autora – struktury mityczne dla scenarzystów i pisarzy. Campbell, analizując mity, wyróżnił aż 17 kroków składających się na podróż bohatera. Obecnie scenarzyści i pisarze korzystają najczęściej z unowocześnionej wersji, która zawiera 12 kroków. I właśnie o tej wersji Wam dzisiaj opowiem. Więc skupiamy się i jedziemy dalej. Podróż bohatera w praktyce. Będę mówiła od razu na przykładzie, to może jakoś łatwiej się dogadamy. Wezmę coś, co wszyscy znają, czyli Hobbita. Ty tam z tyłu nie mów, że nie znasz Hobbita, tylko szybciutko czytaj. Tak, ty. No, to do roboty. Zacznijmy więc podróż bohatera w wykonaniu Bilbo Bagginsa. Punkt pierwszy, czyli zwykły świat. Historia rozpoczyna się od pokazania codziennego życia naszego bohatera, które zwykle jest spokojne i zwyczajne. U Tolkiena zostajemy wprowadzeni w spokojny świat hobbitów. Dowiadujemy się, że są to istoty, które lubią wygody, lubią dobrze zjeść, a przygody i inne awantury zupełnie ich nie interesują. I jak sam mistrz pisze, Bagginsowie żyli w okolicy pagórka od niepamiętnych czasów i cieszyli się powszechnym szacunkiem. Nie tylko dlatego, że prawie wszyscy byli bogaci, lecz także dlatego, że nigdy nie miewali przygód i nie sprawiali niespodzianek. Bycie bogatym bardzo pomaga w zyskiwaniu ogólnego szacunku, tyle wam powiem, to mi właśnie do głowy tę refleksję przyniósł fragment, który wam przeczytałam. Bilbo jest zadowolony ze swojego wygodnego życia i czuje się niekomfortowo nawet przez samą rozmowę z takim dziwakiem jak Gandalf. Niestety dla Hobbita, a dobrze dla nas, bo inaczej nie byłoby książki, przypadkowo zaprasza go na podwieczorek następnego dnia. Kolejny krok to wezwanie do wyprawy. Pojawia się problem lub wyzwanie, które zakłóca porządek przedstawionego świata. Gandalf przychodzi na podwieczorek z 13 krasnoludami. Bilbo jest bardzo nieszczęśliwy z wizyty tej kompanii i wzdraga się na samą myśl o jakichkolwiek przygodach. Krasnoludy jedzą, piją i śpiewają pieśni o przygodach, a Bilbo ze zdumieniem stwierdza, że owa pieśń budzi w nim dziwne pragnienie przeżycia czegoś niezwykłego. W nietypowym dla siebie zapale zgadza się wziąć udział w wyprawie, ale żałuje tego oczywiście już w chwili, gdy tej samej nocy kładzie się spać. Następny etap to sprzeciwienie się wyzwaniu. Bohater nie chce podjąć wyzwania. Chce zostać w swoim spokojnym świecie i żyć jak dotąd. Nawet jeśli chciał podjąć przygodę z własnej woli, to w tym momencie w jego głowie pojawiają się wątpliwości.
Kiedy Bilbo budzi się rano, okazuje się, że krasnoludów już nie ma. Z ulgą stwierdza, że postanowiły wybrać się na wyprawę bez niego. I bardzo dobrze, bo całą tę przygodę uważa obecnie za głupstwo niegodne przyzwoitego hobbita. Nagle zjawia się Gandalf z wymówkami, czemuż to hobbit nie zjawił się w Zielonym Smoku, tak jak było umówione w liście, które krasnoludy zostawiły mu na kominku. Bilbo próbuje się sprzeciwić, ale Gandalf nie daje się przegadać i niemal i wypycha hobbita na spotkanie z krasnoludami. Dobrze szło, ale nie ma tak, żeby Dominika się nigdy nie pomyliła w swoim execution performance, jak to powiedzieć po polsku, w swoim wykonaniu odcinka. Znowu sobie weźmy cytat na mojej kociej podkładce. Masz 10 minut na drogę, musisz biec, rzekł Gandalf. Ale, zaczął Bilbo. Nie ma czasu na żadne ale, powiedział czarodziej. Ale, powtórzył Bilbo, na to także nie ma czasu. Ruszaj. Do końca życia Bilbo nie mógł sobie przypomnieć, jakim sposobem znalazł się wtedy na dworze. Bez kapelusza, bez laski, bez pieniędzy, bez żadnej z rzeczy, które zazwyczaj brał ze sobą wychodząc z domu. Drugiego śniadania nie dokończył, statków po nim nie pozmywał, wcisnął klucze do ręki Gandalfa i puścił się ścieżką w dół pędem, ile sił w kosmatych nogach. A wy znacie słowo statki? Czy w nowszym przekładzie Hobbita już jest powiedziane jakoś inaczej, naczynia, talerze, czy jakoś tak? Czy u was też się, tak jak w każdym przyzwoitym hobbickim domu, dalej mówi statki na naczynia? Następny krok to spotkanie z mentorem. W tym krytycznym momencie, kiedy bohater potrzebuje rady i wsparcia, pojawia się mentor. Ktoś, kto służy bohaterowi radą, ostrzega przed niebezpieczeństwami albo daje jakiś potężny albo niezbędny mu przedmiot. Dodaje mu pewności siebie albo trenuje go w sztukach, których bohater akurat potrzebuje. To dzięki niemu bohater ma dość siły i odwagi, by rozpocząć przygodę. Bilbo teoretycznie spotkał już swojego mentora, czyli oczywiście Gandalfa, na początku książki. Ale dopiero teraz Gandalf w pełni przyjmuje rolę mentora, prowadząc drużynę w stronę samotnej góry, dając im dobre rady i wielokrotnie ratując przed niebezpieczeństwem. Punkt piąty to przekroczenie pierwszego progu. Bohater wyrusza w podróż, w nowy, nieznany świat o nieznanych regułach. Musi poznać rządzące nim prawa. W tym momencie jest już w pełni zdecydowany i zaangażowany w przygodę. Jeśli chodzi o Hobbita, będzie to moment, gdy drużyna wkracza w nowy i nieznany, przynajmniej dla Bilba, świat, czyli wyrusza w podróż. A pewnej wyjątkowo mokrej i paskudnej nocy dostrzega światełko w lesie, które oczywiście, jak wiemy, należy do trolli. Bilbo po raz pierwszy może sprawdzić się w roli włamywacza. Na szczęście mentor ratuje i jego, i krasnoludów, bo wiemy, jak na początku to włamywanie hobbitowi wychodziło. Kolejny etap nosi nazwę Próby, sprzymierzeńcy i wrogowie. Ta część jest zwykle najdłuższa ze wszystkich. Jak możecie się domyślić, to ta część książki, w której bohater poznaje sprzymierzeńców, stawia czoła wrogom i przechodzi próby. Do prób możemy zaliczyć m.in. Bilba osamotnionego w podziemiach goblinów, Bilba, który w mrocznej puszczy stawia czoło pająkom, czy sytuację, gdy Bilbo musi uwolnić przyjaciół z więzienia leśnych elfów.
Do przyjaciół zaliczymy Elronda, który udziela drużynie schronienia i służy mądrą radą, Beorna, który podobnie jak wyżej, ale daje im też zapasy i pożycza kucyki na dalszą podróż, oraz orły, które zawsze są niezbędne w uniwersum Tolkiena. Jeśli chodzi o wrogów, to są to oczywiście gobliny, pająki, elfy z Mrocznej Puszczy, wargowie i smok. Smok, jak wiadomo, jest głównym przeciwnikiem drużyny. Zwieńczeniem owych prób jest krok zwany Jaskinią Mroku. Bohater dochodzi wreszcie do celu, wkracza w świat antagonisty, stawia czoła swojemu największemu wrogowi. Wróćmy znów do Tolkiena. Hobbit wraz z drużyną dochodzi do samotnej góry. Muszą odkryć sekretne wejście, zaś Bilbo uświadamia sobie, że kiedy to zrobią, będzie musiał stawić czoła smokowi. Punkt ósmy to cierpienie. Ten etap może przyjąć wiele form. Albo walki z największym wrogiem, albo jakiegoś wyjątkowo trudnego zadania, albo na przykład stawiania czoła największemu lękowi. To takie wyzwanie, które bohater musi pokonać, żeby on albo świat, w którym ten bohater żyje, mógł przetrwać. Żeby wygrać, bohater musi użyć całego swojego doświadczenia i wszystkich umiejętności, które do tej pory posiadł. Nasz przykład. Bilbo idzie zmierzyć się ze smokiem. Używa pierścienia, a także sprytu, doświadczenia i odwagi, które nabył w czasie podróży. Udaje mu się wykorzystać pewność siebie Smauga przeciwko niemu i poznaje jego słabość, którą później Bard wykorzysta do zabicia smoka. Następnie mamy nagrodę, albo inaczej przejęcie miecza. Po pokonaniu tego jakże trudnego wyzwania, bohater wychodzi z niego odmieniony, silniejszy i bardziej pewny siebie. Zwycięstwo przynosi mu nagrodę, którą może być albo sekretna wiedza, albo wiara w siebie, albo skarb, albo jakiś przedmiot, o który nasz bohater walczył przez całą historię. Smok opuszcza górę, a Bilbo znajduje arcyklejnot. Ma też wiedzę, dzięki której Bardowi udaje się niedługo później zabić smoka. No i w efekcie smok jest martwy. Krasnoludy odzyskują swoją ojczyznę i wszystkie zgromadzone w niej skarby. Ale przygoda jeszcze się nie kończy. Przed nami jeszcze 3 etapy. Pierwszym z nich jest droga z powrotem. Bohater chciałby w końcu w spokoju cieszyć się wygraną i wrócić do zwykłego świata, ale napotyka na swojej drodze przeszkody. Jednym słowem, bohater ponosi konsekwencje tego, co wydarzyło się wcześniej. W Hobbicie drużyna osiągnęła cel, ale spowodowało to nowe komplikacje. Mieszkańcy miasta na jeziorze żądają nagrody za pomoc w ubiciu smoka. Sprawę dodatkowo komplikują elfy, a do tego Thorina ogarnia chciwość i posyła po swoich pobratymców, by wsparli go w walce z ludźmi i elfami. Biedny hobbit musi sobie z tym wszystkim jakoś poradzić. Nadchodzi czas na odrodzenie, czyli prawdziwy punkt kulminacyjny opowieści. Najcięższa, najważniejsza próba sprawdzająca, czy bohater naprawdę przyswoił sobie lekcję z jaskini mroku. Koniec końców bohater odnosi sukces, który pozostawia go odrodzonym i odmienionym.
Pod samotną górą rozpoczyna się bitwa. Nagłe przybycie wojsk goblinów i wargów sprawia, że ludzie, elfy i krasnoludy jednoczą się przeciwko wspólnemu wrogowi. Rozpoczyna się sławetna bitwa pięciu armii. Bilbo bierze udział w bitwie i traci przytomność. Niestety trzech członków drużyny umiera, w tym Thorin, którego w sumie bardzo lubię przez całą książkę, ponieważ jest strasznie dostojnym krasnoludem i w życiu to jest tak, że dostojność bywa strasznie wkurzająca, ale jakoś tak w książkach jeszcze Tolkien tak bardzo ładnie pisze tym takim oficjalnym, takim majestatycznym językiem królów i szlachciców, że to się czyta strasznie, strasznie przyjemnie, więc aż mnie naszła ochota, żeby sobie <laughs> jeszcze raz Hobbita przesłuchać. Ale nie mam na to czasu, więc powinnam oprzeć się tej pokusie. W każdym razie wracając, ci trzej krasnoludowie umierają niestety, a Bilbo, który przeżywa swoją symboliczną śmierć przez to, że został ogłuszony w czasie bitwy, przeżywa potem dla odmiany odrodzenie, kiedy żegna się z poległym Thorinem. Ostatni krok, który zamyka opowieść, to powrót z eliksirem. Bohater wraca do domu, ale jest już odmieniony. Eliksir zaś oznacza coś, co ten bohater ze sobą przyniósł. Może to być albo wiedza o sobie, albo doświadczenie, albo jakaś nagroda i takie różne, na przykład dziecko niespodzianka. <laughs> Wszystko, co bohater może przywlec ze sobą do domu. Bilbo w końcu wraca do Hobbitonu w towarzystwie Gandalfa. Hobbit jest odmieniony. Zaznał wielkiego, groźnego świata i nie myśli już tak jak inne hobbity. Powraca ze skarbem, wiedzą i opowieściami, które przekaże kolejnemu pokoleniu hobbitów. Mogliście sobie teraz pomyśleć, a fe, szablon. Przecież wszystkie takie historie muszą być kropka w kropkę takie same. Na szczęście zupełnie tak nie jest. Podróż bohatera to tylko luźne wskazówki, które mają pomóc autorom w stworzeniu historii, która będzie przemawiać do czytelników. I po pierwsze, sposób realizacji tych pomysłów jest zupełnie dowolny, a po drugie, to absolutnie nie jest tak, że którykolwiek z tych punktów jest obowiązkowy. W niektórych historiach możemy się doszukać wszystkich punktów, w niektórych tylko kilku. Zresztą pomyślcie o filmach, które wymieniłam na początku. Co ja tam mówiłam? Mówiłam o Matrixie, mówiłam o Władcy Pierścieni, Gwiezdnych Wojnach i bodajże Królu Lwie. Każdy z tych filmów jest zupełnie inny i oglądając je wcale nie mamy wrażenia, że oglądamy kalkę pozostałych. Powiem więcej. To, co może zniszczyć historię i sprawić, że widzowi czy czytelnikowi będzie się wydawała przewidywalna, a przez to, no szczerze mówiąc, nudnawa, to właśnie traktowanie podróży bohatera nie jako wskazówek, a jako ustalonej na sztywno listy, z której trzeba zaliczyć wszystkie punkty. To raczej takie luźne wskazówki, przydatne autorom, którzy poczują się zagubieni w swojej fabule i albo czują, że jest za mało spójna, albo nie wiedzą, co dalej napisać. Nie, to też może nie zabrzmiało najlepiej, bo to tak trochę wyszło, jakby tylko słabi autorzy korzystali z takich schematów, a to zupełnie nie jest prawda. Po prostu pewien określony sposób budowania szkieletu, To po prostu pewien określony sposób budowania szkieletu historii, który potem wypełnia się treścią. Zresztą na końcu liczy się przecież tylko efekt. To, jak dobrą książkę dostaniemy do ręki. To, jak twórca tam dotarł, nie ma większego znaczenia. Oczywiście mówimy o legalnych sposobach. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Oczywiście podróż bohatera można wykorzystać nie tylko do tworzenia filmów i książek fantasy. W filmie nie musi być wcale ani czarodziei, ani mędrców, ani smoków, ani eliksirów, ani żadnej z tych takich rzeczy, które możemy spotkać w książce fantasy, ale o tym powiemy sobie już kiedy indziej. Jest wiele tego typu zasad i schematów budowania historii i będę o nich z pewnością jeszcze mówić, bo to jest okropnie ciekawy temat. A poza tym moim zdaniem czasem czytanie albo oglądanie ze świadomością, jakich środków użył autor, może być ciekawsze. A dla tych, którzy chcą takie książki czy filmy stworzyć, jest zdecydowanie co najmniej bardzo, bardzo przydatne. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy czytaliście jakieś książki albo oglądaliście jakieś filmy oparte właśnie na podróży bohatera i czy możecie to tam łatwo wskazać. Także napiszcie tytuły, żebyśmy sobie mogli wszyscy zobaczyć, czy dużo jest tych książek, czy mało. I dajcie znać też, czy podobał Wam się taki odcinek i czy chcielibyście posłuchać trochę więcej o strukturach obecnych w filmach i książkach. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeszcze raz dziękuję tym, którzy kupili mi kawkę i do zobaczenia w następny wtorek o 18:30. Moment. <laughs> Cięcie. Punkt 8 to cierpienie. <laughs> To jest najgorsze. Nie mogę się teraz śmiać, bo teraz wszystko się zmarnowało i muszę zacząć od nowa.